Tekst. Nazywam się dr Sarah Chen. Mam 42 lata. Jestem lekarzem na oddziale ratunkowym i byłam martwa przez 4 minuty. W ciągu tych 4 minut Jezus powiedział mi coś, co zburzyło wszystko, czego mój pastor kiedykolwiek uczył mnie o Lucyferze. Myślałam, że rozumiem śmierć. Widziałam, jak się dzieje więcej razy, niż mogę policzyć. Powolne zanikanie pulsu pod moimi palcami. Ostatni oddech. Cisza. Myślałam, że wiem, co dzieje się potem. Wychowałam się jako prezbiterianka. Szkoła niedzielna, grupa młodzieżowa, studia biblijne. Wierzyłam w to, czego mnie uczono. Bóg jest miłością. Szatan jest zły. Niebo i piekło. Proste, czyste, czarne i białe. Ale stojąc po drugiej stronie tej cienkiej granicy między życiem a śmiercią, zrozumiałam coś wstrząsającego. Spędziłam całe życie bezkrytycznie wierząc w to, co mi przekazano. I ani razu nie próbowałam samodzielnie dociec prawdy. To był wtorek. Moja zmiana zaczęła się jak każda inna. Kawa o 6 rano. Fartuchy medyczne. Stetoskop na szyi. Znajomy chaos na oddziale ratunkowym. Syreny karetek. Pielęgniarki wykrzykujące parametry życiowe. Ostry zapach środka dezynfekującego mieszający się z metalicznym posmakiem krwi. Pracowałam na 14-godzinnych zmianach przez 3 tygodnie z rzędu. Wyczerpanie to było za słabe określenie, ale byłam opanowana, skupiona. To była moja rutyna. Leczyłam pacjenta. 71-letni mężczyzna. Ból w klatce piersiowej. Możliwy zawał mięśnia sercowego. Słuchałam jego serca, kiedy moje zatrzymało się. To było tak, jakby ktoś wbił pięść prosto przez moją klatkę piersiową. Ból był natychmiastowy, miażdżący, promieniujący w dół lewego ramienia. Moja wizja rozmazała się na brzegach. Stetoskop wyślizgnął mi się z rąk. Słyszałam, jak uderza o podłogę, ale dźwięk był odległy, stłumiony, jakbym była pod wodą. Upadłam. Pamiętam płytki sufitowe, białe z tymi małymi czarnymi kropkami, jarzeniowe światła palące zbyt jasno. Twarze pojawiły się nade mną. Doktor Kowalski, pielęgniarka Anna. Ich usta się poruszały, ale nie mogłam ich słyszeć. Tylko wysokie dzwonienie w uszach. Potem płaska linia. Ten monotonny sygnał dźwiękowy, który słyszałam 1000 razy wcześniej. Tyle, że tym razem był mój. Moja klatka piersiowa. Ktoś uciskał moją klatkę piersiową. Raz, dwa, trzy, cztery. Czułam ucisk, ale nie ból. A potem nic. Tylko cisza. Miałam zaledwie 42 lata. Miałam córkę, Zofię. Miała 16 lat. Pomyślałam o jej twarzy, jej beztroskim uśmiechu. O tym, jak przewracała oczami na moje ojcowskie żarty. Pomyślałam o wszystkich rozmowach, które już nigdy się nie odbędą. O szkolnych uroczystościach, na których nie będę obecna. O wnukach, których nigdy nie poznam.
Zalał mnie żal. Nie żal z powodu rzeczy, które zrobiłam. Żal z powodu rzeczy, których nigdy nie zakwestionowałam. Wszystkie te kazania. Wszystkie te nauki o Bogu i szatanie, o grzechu i zbawieniu. Przyjęłam je bez zastanowienia. Bez badania. Przeżyłam całe życie w pudełku zbudowanym z przekonań kogoś innego. A teraz, na krawędzi śmierci, zrozumiałam, że nigdy naprawdę nie szukałam prawdy sama. Przerażenie było przytłaczające. Nie strach przed śmiercią. Strach przed tym, że się myliłam. A potem coś się zmieniło. Byłam nad swoim ciałem. Widziałam siebie leżącą tam na podłodze. Doktor Kowalski wciąż wykonywał uciskanie klatki piersiowej. Jego ręce naciskały na moją klatkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Pielęgniarka Anna przygotowywała defibrylator. Jej ręce drżały. Nigdy wcześniej nie widziałam, żeby jej ręce drżały. Chciałam jej powiedzieć, że wszystko w porządku, że czuję się dobrze. Lepiej niż dobrze właściwie. Nie czułam nic. Żadnego bólu, żadnego strachu. Tylko tę dziwną, zdystansowaną ciekawość. Czy to jest prawdziwe? Czy mam halucynację? Czy mój pozbawiony tlenu mózg to tworzy? Próbowałam mówić. Nic. Próbowałam sięgnąć do Anny. Moja ręka przeszła przez jej ramię jak dym. I wtedy to poczułam. Uczucie ciągnięcia. Nie fizyczne. Nie jak ktoś, kto chwyta mnie za ramię. To było głębsze niż to. Jak prąd w wodzie. Niewidzialny, ale niezaprzeczalny. Byłam gdzieś ciągnięta. Oddział ratunkowy zaczął zanikać. Dźwięki, światła. Wszystko przyciemniało, aż została tylko ciemność. Ale to nie było przerażające. To było niemal spokojne. Jak zamykanie oczu po długim, wyczerpującym dniu. Ciemność owinęła mnie jak koc. Ciepła, bezpieczna, cicha. Potem nadeszło światło. Na początku było tylko punktem w oddali, małą gwiazdą w oceanie czerni. Ale rosło. Powoli na początku, potem szybciej. Ciepło narastało z każdym uderzeniem serca, którego już nie miałam. Cisza ustąpiła miejsca czemuś innemu. Niedokładnie dźwiękowi. Bardziej jak wibracja. Brzęczenie, które czułam w kościach. Jeśli jeszcze miałam kości. Nie szłam w stronę światła. Nie unosiłam się. Po prostu się poruszałam. Przyspieszałam. Jak spadanie w górę. Ciemność odpadała warstwami. Światło przed sobą stawało się jaśniejsze, cieplejsze, bardziej ogarniające. A wraz z nim nadchodziło to przytłaczające poczucie, że coś się zbliża. Coś ogromnego. Coś, co mnie znało. Pytania formowały się w moim umyśle. Dokąd idę? Czy to niebo? Czy to tylko mój umierający mózg wystrzeliwuje swoje ostatnie neurony? Czy zobaczę Boga? Światło rozszerzyło się, aż wypełniło wszystko. A potem byłam w jego środku. Ale mnie nie oślepiło. Objęło mnie. Słyszałam, jak ludzie opisują doświadczenia bliskie śmierci. Mówią o tunelach i białym świetle i zmarłych krewnych czekających, by ich powitać. Ale to nie było takie. Nie było tunelu.
Żadnej zmarłej babci, żadnego anielskiego chóru śpiewającego Alleluja. Była tylko obecność. Poczułam go, zanim zrozumiałam, kim jest. To było jak bycie otulonym w ramionach kogoś, kto zna cię przez całe życie. Kogoś, kto widział każdą chwilę, każdą myśl, każdy błąd, każdy sekretny wstyd. I tak cię kocha. Ciepło nie było tylko fizyczne. Było emocjonalne, duchowe. Wsiąkało w każdą szczelinę w mojej duszy, o której nawet nie wiedziałam, że istnieje. Każdy niepokój, jaki kiedykolwiek nosiłam o to, czy jestem wystarczająco dobra, wystarczająco mądra, wystarczająco wierna, zniknął. Po prostu zniknął jak dym na wietrze. Pokój. To jedyne słowo, które się choć trochę zbliża do tego, co czułam, ale nawet ono nie oddaje tej rzeczywistości. To była nieobecność wszelkiego zła, jakie kiedykolwiek zaznałam. Każdy żal odpłynął, każda wątpliwość znikła, każdy strach rozwiał się w nicość. Została tylko czysta, bezwarunkowa miłość. A potem wiedziałam. Nie widziałam postaci, nie słyszałam głosu uszami, ale wiedziałam z absolutną pewnością. To był Jezus. Nie obrazy, które widziałam w szkółce niedzielnej. Nie brodaty mężczyzna w powiewnych szatach wiszący na ścianie świątyni. To było inne. To było zrozumienie wprost włożone do mojej świadomości. Jak wiedza pobrana bezpośrednio do mojego umysłu. Znałam go tak, jak znasz bicie własnego serca. Niezaprzeczalnie, wewnętrznie, prawdziwie. Nie mówił, ale go rozumiałam. Każdą myśl, jaką miał o mnie. Każdy zamiar, każdą emocję. A pierwszą emocją, jaką od niego poczułam, była miłość. Niewarunkowa miłość, z jaką dorastałam. Nie miłość typu: jeśli jesteś dobra, jeśli wierzysz w odpowiednie rzeczy, jeśli przestrzegasz zasad. To była miłość absolutna, niezasłużona, niezachwiana. Taki rodzaj miłości, któremu nie zależy, czy na nią zasługujesz, czy nie. Po prostu jest. Chciałam płakać, ale nie miałam łez. Chciałam upaść na kolana, ale nie miałam kolan, więc po prostu istniałam w tej miłości. Pozwoliłam jej mnie oczyszczać. Pozwoliłam jej wypełnić wszystkie puste, zranione przestrzenie, które nosiłam w sobie przez całe 42 lata życia. A potem nadeszły pytania. Nie jego pytania, moje. Miałam ich tak wiele. O życiu, o śmierci, o wierze. O wszystkich rzeczach, których mnie uczono i wszystkich rzeczach, w które wątpiłam. Wylały się ze mnie w potoku desperackiej ciekawości. Ale pierwsze pytanie, które się pojawiło, nie dotyczyło nieba ani piekła. Nie dotyczyło zbawienia ani grzechu. Dotyczyło wątpliwości. Jezu, dlaczego zawsze czułam, że czegoś brakowało? Dlaczego nauki nigdy nie pasowały do siebie? Dlaczego zawsze miałam to przeczucie, że jest więcej w tej historii niż to, co mówił mi mój pastor? I poczułam jego uśmiech. Nie twarzą. On nie miał twarzy w sposób, w jaki myślimy o twarzach. Ale poczułam jego uśmiech. Poczułam jego rozbawienie.
Jego ciepło, jego aprobatę, jakby czekał, aż zapytam. Pokazał mi wtedy coś. Nie słowami, nie obrazami, zrozumieniem. Czysta, destylowana prawda wlana bezpośrednio do mojej świadomości. Powiedział mi, że prawda jest prostsza, niż ludzie ją przedstawiają. Że przywódcy religijni, pastorzy, księża mają dobre intencje, naprawdę, ale są ludźmi, a ludzie komplikują sprawy. Bierzemy proste prawdy i przekręcamy je w doktryny. Budujemy mury i hierarchie i zasady wokół rzeczy, które nigdy nie miały być skomplikowane. Bóg jest miłością. To jest rdzeń, to jest centrum. Wszystko inne to tylko szum. Poczułam przepływającą przeze mnie ulgę. Potwierdzenie. Wszystkie te lata, kiedy czułam, że czegoś mi brakuje, jakbym nie widziała kawałka układanki. Nie myliłam się. Było więcej w tej historii. A potem powiedział coś, co mnie zatrzymało. Sara, co sądzisz o Lucyferze? To pytanie uderzyło mnie jak lodowata woda. Lucyfer, szatan, diabeł, wróg Boga, czyste zło, nieodkupiony, wyrzucony z nieba za swoją pychę, skazany na wieczne płonięcie w piekle razem z każdym, kto poszedł za nim. Tego mnie uczono. W to wierzyłam. Ale stojąc tam, otulona tą przytłaczającą, wszechogarniającą miłością, nie mogłam tego pogodzić. Jak Bóg nieskończonej miłości mógł stworzyć coś czysto złego? Jak Bóg, który kochał mnie tak bardzo, który kochał wszystkich tak bardzo, mógł stworzyć istotę, której jedynym celem było zniszczenie i cierpienie? To nie miało sensu. Nigdy wcześniej nie pozwoliłam sobie o tym myśleć. Nigdy nie pozwoliłam sobie tego kwestionować, bo kwestionowanie Boga było niebezpieczne. Kwestionowanie doktryny było herezją, więc tłumiłam te wątpliwości. Zakopywałam je. Udawałam, że nie istnieją. Ale teraz, w obecności samej prawdy, nie mogłam się już dłużej ukrywać. Powiedziałam mu o moich wątpliwościach. O wszystkich. Położyłam je jak karty na stole. Jeśli jesteś miłością, jak możesz stworzyć zło? Jeśli Lucyfer został przez ciebie stworzony, stworzony na twoje podobieństwo jak my, jak mógł być czysto zły? Czy to nie znaczyłoby, że uczyniłeś go takim? A jeśli uczyniłeś go takim, jak to jego wina, że upadł? Pytania się wysypały. Surowe, niefiltrowane, bluźniercze prawdopodobnie, ale nie mogłam ich powstrzymać. A on znowu się uśmiechnął. Szerzej tym razem, cieplej. Jak ojciec obserwujący swoje dziecko, które w końcu rozwiązuje zagadkę, z którą borykało się przez lata. Poczułam, jak jego miłość się nasila. Poczułam jego dumę ze mnie. Dumę, że zapytałam. Dumę, że kwestionowałam. Dumę, że szukałam prawdy zamiast akceptować wygodne kłamstwa. A potem mi pokazał. Nie słowami, nie obrazami. Zrozumieniem.
Czysta prawda pobrana bezpośrednio do mojej świadomości. Zabrał mnie wstecz. Nie do początku czasu, nie do stworzenia wszechświata, ale do momentu przed upadkiem Lucyfera. To, co zobaczyłam, zmieniło wszystko. To nie było to, czego uczył mnie mój pastor. To nie było to, czego uczył mnie żaden pastor. Kłamstwo, w które chrześcijanie wierzyli przez wieki. Nie chodzi o to, że Lucyfer był zły. Chodzi o to, dlaczego upadł. Poczułam wtedy żal Jezusa. Nie gniew. Żal. Głęboki, bolesny, niszczycielski żal. Jak ojciec opłakujący syna, który wybrał złą drogę. Syna, którego wciąż kochał. Syna, którego nigdy nie przestał kochać. I w tym momencie zrozumiałam coś, co rozbiło mój cały światopogląd. Bóg nie nienawidzi Lucyfera. Bóg nigdy nie przestał go kochać. A to, co to oznacza dla miłości Boga do nas? Co to oznacza dla odkupienia i wyboru i wolnej woli? Co to oznacza dla wszystkiego, czego mnie uczono? To zmienia wszystko. To, co Jezus pokazał mi o Lucyferze, to nie była kwestia zła. To była kwestia wolnego wyboru. A to, co ten wybór objawia o bezgranicznej miłości Boga do nas. Pozwólcie, że opowiem wam, co zobaczyłam. Jezus przeniósł mnie w czasie wstecz. Nie do samego początku stworzenia, lecz do kluczowego momentu w niebie. Przed upadkiem, przed wielkim buntem. Ujrzałem Lucyfera, lecz zupełnie inaczej niż dotąd sobie wyobrażałem. Nie jako potwora, lecz jako istotę niewyobrażalnego piękna. Promiennego anioła. Najbardziej wspaniałą istotę, jaką kiedykolwiek można sobie wyobrazić. Jego skrzydła wcale nie były ciemne, jak przedstawiały to stare obrazy i witraże. Wręcz przeciwnie. Były oślepiająco jasne, niemal przezroczyste. Każde pióro zdawało się być tkane z samego światła, zawierając blask tysiąca gwiazd. Był absolutnym faworytem Boga, cherubinem opiekuńczym, tym, który stał najbliżej boskiego tronu. A potem nastąpił ten przełomowy moment. Chwila, która miała zmienić wszystko na zawsze. Mój pastor nieustannie powtarzał mi tę samą opowieść. Lucyfer pragnął zająć miejsce Boga. Że jego bunt wyrósł z zatrutych korzeni zazdrości i ślepej pychy. Z desperackiego pragnienia zawłaszczenia boskiego tronu. Słyszałem to kazanie dziesiątki razy. Zawsze tak samo. Opowieść o kosmicznej wojnie między dobrem a złem. O konflikcie, który sprowadzano do prostej formuły. Bóg kontra szatan, światło kontra ciemność. Ale to była tylko powierzchnia. Nie cała prawda. Nawet nie połowa prawdziwej historii. Jezus pokazał mi, że Lucyfer nie chciał być Bogiem. Chciał być ponad ludzkością. Bóg stworzył ludzi na swój obraz i nakazał aniołom wszystkim, włączając Lucyfera, służyć ludzkości. Prowadzić nas, chronić nas, kochać nas. Lucyfer odmówił. Widziałem moment, gdy Bóg objawił swój plan dla ludzkości. Poczułem podziw aniołów. To było jak oglądanie dyrygenta orkiestry podnoszącego batutę przed pierwszą nutą. Większość z nich się ukłoniła. Przyjęła swoją rolę jako słudzy ukochanego stworzenia Boga.
Czułem ich radość, ich gotowość, ich miłość do tego, co Bóg miał stworzyć. Ale Lucyfer, poczułem jego gniew. Nie na Boga, na nas, na ludzkość. Jak mógł Bóg prosić jego najpiękniejszego, najpotężniejszego, tego najbliższego tronowi, by pokłonił się tym kruchym, niedoskonałym, śmiertelnym stworzeniom? Jeszcze nawet nie zostaliśmy stworzeni, a On już nas nienawidził, już uważał nas za niższych od siebie. Jezus powiedział mi, i nigdy nie zapomnę Jego głosu, cichego, ale niezachwianego. Grzechem Lucyfera nie było pragnienie mojego tronu. Było odmową kochania tego, co ja kocham, ludzkości. Bóg nie stworzył Lucyfera jako zło. Stworzył go z wolną wolą. A Lucyfer wybrał pychę ponad miłość, wyższość ponad służbę. A oto co mnie złamało. Poczułem żal Jezusa. Kochał Lucyfera. Wciąż go kocha. Ale Lucyfer wybrał oddzielenie. To nie Bóg wyrzucił Lucyfera. To Lucyfer odszedł. Bo nie mógł zaakceptować, że ludzie, zranieni, grzeszni ludzie, byli tymi, których Bóg kochał najbardziej. Rozumiesz, co to znaczy? Więc kłamstwem nie jest to, że Lucyfer jest zły. Kłamstwem jest to, że jego upadek dotyczył tronu Boga. Dotyczył nas, ludzkości, szalonej, lekkomyślnej miłości Boga do niedoskonałych ludzi. Twój pastor uczy, że Lucyfer chciał być Bogiem, ale prawda jest bardziej pokorna. Lucyfer nie mógł zaakceptować, że Bóg kochał cię bardziej niż jego. Jeśli najpotężniejszy anioł w niebie upadł, bo odmówił przyjęcia miłości Boga do ludzkości, co to mówi o tym, jak bardzo Bóg cię kocha? Ciebie, zranionego, niedoskonałego, grzesznego. A Bóg kocha cię tak bardzo, że poprosił aniołów, by ci służyli. A gdy Lucyfer odmówił, Bóg pozwolił mu odejść. To nie jest Bóg, który stwarza zło. To jest Bóg, który daje wolność, nawet gdy go to kosztuje. Teraz mój pastor nie jest złym człowiekiem. Jest dobrym człowiekiem, który naprawdę kocha Boga i chce prowadzić swoją kongregację. Musicie to zrozumieć. Nie atakuję go. Nie mówię wam, żebyście opuścili swój kościół. Ale Jezus pokazał mi, że przez wieki historia została uproszczona, skompresowana, przekształcona w bitwę między dobrem a złem, Bogiem kontra szatanem, dwoma przeciwstawnymi siłami walczącymi o kontrolę. Łatwiej jest głosić: szatan jest zły, Bóg jest dobry, niż wyjaśniać niuanse wolnej woli, pychy i miłości Boga do ludzkości. Mieści się to w 30-minutowym kazaniu. Daje ludziom jasnego wroga, łotra, kogoś, kogo można winić za ciemność na świecie. Historia Lucyfera została przefiltrowana przez 2000 lat teologii, przez sobory, wyznania wiary, doktryny napisane przez ludzi próbujących zrozumieć boskość. A ludzie lubimy proste historie.
Bohaterów i łotrów. Czerń i biel. Dobrych i złych. Ale prawda jest piękniejsza i bardziej złożona. I wymaga od nas siedzenia z napięciem między miłością Boga a ludzką wolnością. Gdy uczymy, że Lucyfer chciał być Bogiem, tracimy sedno. Czynimy to walką o władzę, buntem, próbą kosmicznego zamachu stanu. Ale gdy rozumiesz, że chodziło o odmowę kochania ludzkości, wszystko się zmienia. Nagle, za każdym razem, gdy wątpisz w swoją wartość, za każdym razem, gdy czujesz się niekochany, pamiętasz, Bóg kocha cię tak bardzo, że najpotężniejszy anioł w niebie upadł, bo nie mógł tego zaakceptować. Spędziłem lata wątpiąc w swoją wiarę, zastanawiając się, dlaczego Kościół wydaje się pusty, dlaczego kazania są puste, dlaczego mogę recytować doktrynę, ale nie czuję nic w sercu. Myślałem, że może nie jestem wystarczająco duchowy, może nie modlę się wystarczająco, może moja wiara jest zbyt słaba. To dlatego, że historia, którą mi opowiadano, prosta historia, nie pasowała do Boga, którego czułem w sercu. Bóg, którego spotkałem w tym świetle, nie jest prosty. Jest przytłaczający. A Jego miłość jest tak ogromna, tak lekkomyślna, że dał nawet aniołom wolność, by go odrzucili. Bo miłość bez wolności nie jest miłością. To kontrola. A Bóg nie chce kontroli. Chce relacji. Nie wiem, jak długo tam byłem. Czas nie istniał w tym miejscu. Ale nagle poczułem ciągnięcie. Z powrotem. W dół. Do mojego ciała. Usłyszałem defibrylator. Poczułem wstrząs. Moja klatka piersiowa uniosła się, jakby uderzenie w beton. Głos doktor Kowalski gorączkowy, pełen ulgi. Mamy puls. Ale nie byłem tą samą osobą, która zatrzymała serce 4 minuty wcześniej. Otworzyłem oczy, a pierwszą rzeczą, którą poczułem, była miłość. Nie strach, nie ulga, miłość. Do wszystkich. Do pielęgniarki trzymającej moją rękę. Do doktor Kowalskiej, która właśnie uratowała mi życie. Do woźnego w rogu myjącego krew. Do pacjenta w sąsiednim pokoju krzyczącego z bólu. Ponieważ jeśli Bóg kocha nas tak bardzo, że pozwolił Lucyferowi upaść, zamiast zmusić go do służby, to każda pojedyncza osoba, którą widzę, jest kimś, dla kogo Bóg poświęciłby niebo. Wróciłem do kościoła w następną niedzielę. Usiadłem w tej samej ławce, w której siedziałem przez 15 lat. Słuchałem kazania mojego pastora. Mówił o duchowej wojnie, o szatanie jako naszym wrogu, o demonach ciemności i walce o nasze dusze. A ja po prostu się uśmiechałem, bo teraz znam prawdę. Szatan nie jest naszym wrogiem. Pycha jest. Odmowa miłości jest. Wybieranie wyższości zamiast służby jest. A Bóg, on nie walczy z szatanem o kontrolę. On opłakuje syna, który odszedł. I trzyma drzwi otwarte. Dla Lucyfera. Dla ciebie. Dla mnie. Więc oto, co chcę, żebyś wyniósł z mojej historii. Nie to, że twój pastor się myli.
Nie to, że musisz opuścić swój kościół. Nie to, że teologia jest zła lub kazania są kłamstwami, ale że masz ten sam dostęp do Boga, jaki ja miałem. Nie musisz umierać, żeby spotkać Jezusa. Musisz tylko zapytać. Zapytaj Go o rzeczy, w które wątpisz. O rzeczy, które nie mają sensu. O kazania, które wydają się puste. O doktrynę, która wydaje się zimna. O teologię, która wydaje się niekompletna. Ponieważ prawda nie jest ukryta. To nie jest tajemnica. Jest po prostu prostsza niż nas nauczono. I bardziej głęboka. Bóg nie chce, żebyś ślepo podążał za tym, co mówi pastor. Chce, żebyś szukał Go. Bezpośrednio, osobiście, z otwartością. A kiedy to zrobisz, znajdziesz to, co ja znalazłem. Boga, którego miłość jest tak ogromna, że pozwolił niebu rozdzielić się na dwie części, zamiast zmusić kogokolwiek do odwzajemnienia jego miłości. Boga, który dał Lucyferowi wolność odejścia, ponieważ miłość bez wyboru to tylko niewolnictwo. Boga, który patrzy na ciebie ze wszystkimi twoimi wadami, porażkami i wątpliwościami i mówi: kocham cię bardziej niż kocham najpotężniejszą istotę w niebie. Kocham cię na tyle, żeby pozwolić mu upaść, zamiast rozkazywać ci, byś był kochany. Lucyfer upadł, ponieważ nie mógł zaakceptować tego, że Bóg kocha cię bardziej niż cokolwiek innego w stworzeniu. Nie pozwól, żeby pycha powstrzymała cię od przyjęcia tej miłości. Szukaj, pytaj, pukaj. Drzwi są otwarte, tak jak zawsze były. Jeśli ta historia coś w tobie poruszyła, podziel się nią, ponieważ są inni, którzy muszą usłyszeć, że ich wątpliwości są uzasadnione, że szukanie prawdy to nie bunt, to wiara. I że miłość Boga to nie historia, którą ci opowiedziano. To spotkanie, którego doświadczasz. Umarłem na 4 minuty, ale wróciłem z prawdą, która od tamtej pory utrzymuje mnie przy życiu. Bóg cię kocha. Nie dlatego, że jesteś doskonały, ale dlatego, że jesteś Jego. I ta miłość jest warta wszystkiego.